Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do.
Mia, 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 mia.
Mia, ma.
Ogromną wiedzę dał mi teatr. Wszystko inaczej zaczęłam układać. Miłość też. Ze stolarzem, co w teatrze budował wielki, sztuczny świat. Józio, <laughs> chłop raczej niepozorny. Ale w tych sprawach to ho, ho. Dobrze mi w tym teatrze było. A i sąsiedzi szanować zaczęli. <laughs> No ale nie ma tak w życiu, żeby miód sam. Nie ma. I tak rok za rokiem, rok za rokiem przyzwyczaiłam się do tego, że ma żonę też. A co mi tam? Ubyło go czy jak? Ja to bym nie ścierpiała, żeby tak mnie w domu. Babcie, zupa mleczna, kawa, herbata, kwas na kaca. Po co mi to? Kilka dni chodziłam po teatrze. Niby sprzątam, niby herbatę parzę, a oczy otwarte, uszy słyszące.
Proszę.
Kupiłam zeszyt za długopis i napisałam, że ja, obywatelka Szczur Genowefa, czuję się zaniepokojona postawą naszego zespołu, że na dziady nasza Polska Ludowa.
Pani towarzyszko z nami.
Ja? Niby dlaczego?
Się dowie towarzyszka. Medal lecia albo...
Albo łbem w gnój.
Dziękujemy wam, towarzyszko, za troskę o wspólny dom, ojczyznę naszą ludową. Nie pozwolimy, żeby ktoś w nią srał.
O, a tutaj macie, dajcie trochę pieniążków. To się przyda, weźcie, no.
Podpiszcie tutaj, o.
Towarzyszu redaktorze, zdjęcie, rozmowa, jak to się mówi, jakiś wywiad.
Jak obywatelka, towarzyszka, ów zdrowy korzeń klasowy, prawda? Zorientowała się, że coś nie tak w tym waszym teatrze. Że obcy klasie robotniczej element usiłował przejąć w swoje ręce rząd dusz.
To wszystko dla Polski Ludowej naszej. Czujność, gotowość. Dawna szkoła od rana do nocy, od nocy do rana.
Ale szczegóły, szczegóły, towarzyszko, szczegóły robotnicze.
Robotnicze szczegóły. Prawa robotników, ich dalekowzroczność, mądrość klasy robotniczej. My nie pozwolimy, żeby nasz teatr na dziady. Teatr dla robotników. Robotnicy na scenę.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dobrze mi w tym teatrze było. Dobrze. Już słyszeć bym chciała te słowa podziękowania, że uratowałam teatr przed zagładą. A tu zjawia się zespół teatralny. Śmieją się i mówią: Genowefa Szczur pokaże nam, jak grać. Graj, graj.
Zgnoili, zaszczuli, ukrzyżowali. Ja grzechy ich na siebie, a oni mnie na krzyż. Szpital, znów szpital, tiserciny, zastrzyki, znów szpital, żadnych ostrych przedmiotów. Szpital, zawsze za mną ktoś krok w krok, mają dowody. Podsłuch, taśma, znów szpital, zastrzyki, wariatka.
Gach. Mąż. Wypuścili mamę z wariatkowa? My tutaj poprzestawialiśmy trochę, ale nas teraz czworo będzie.
Mama.
Ustaliliśmy z Jagódką, że mama na polówce w kuchni, bo my małżeństwo rozwojowe.
Ale mimo wszystko niech się mamusia jak u siebie. My tu jeszcze łóżeczko dziecinne tego, ale niech się mamusia jak u siebie czuje.
Co mama tak głową obraca? Nie podoba się?
Tak sobie obracam. Nie żeby w szczególności na twoje słowa.
My nie wyganiamy. A nawet przyda nam się kobieta do dziecka.
Dziecinko, chodź. Grzybka mam dla ciebie, kochanego. Szatanka kacanego. Dla twojego dobra wszystko. Po co taki zasraniec społeczeństwu? No po co? Lepiej być aniołeczkiem w niebie niż taką kobietą bez poważania na tej ziemi. No chodź, chodź. Grzybka mam dla ciebie.
Swołocz jedna, won mówię! Dupę człowiekowi zawracają, w głowie bełtają. Won! Kurwy jedne blade!
No. Takich słów się nauczyłam w teatrze. Szpital, szpital. Znów szpital. Tisercin, zastrzyki.
Zawsze za mną ktoś krok w krok. Znowu szpital.
Kiedy teraz wróciłam do tej książki po latach, jakby zyskała nową rangę. Okazało się, że PRL trwa. Mówię tutaj nie tylko o polityce, chociaż również. On trwa w sensie, w wymiarze obyczajowym, społecznym, mentalnym. Okazuje się, że ta kanciapa cmentarna, w której spotykają się bohaterowie prozy Lenartowskiego, była, jest i będzie. Ona jest wieczna. Tak jak wieczna jest Genowefa Szczur, ten plebejski demon na miarę naszych czasów. Andrzej Lenartowski rękami i nogami, siłami swojego talentu i kunsztem warsztatu literackiego broni się przed tym, aby jego proza nie została zmielona w młynie małego realizmu. Myślę, że gdyby tylko chciał, mógłby ją przenieść w wyższe rejony abstrakcji.
Myślę, że on dopóki będzie pisał, będzie już korzystał z tego, co doświadczy, albo z tego, co doświadcza, albo z wyboru, albo z konieczności. To wszystko jest płynne, to jest nieustanne życie. Literatura jest czymś żywym, to nie jest coś, co można raz jeden zrozumieć i potem to jest już żywe na stałe. Najwygodniej byłoby powiedzieć, że działa duch czasu, a rozmaici ludzie do tego ducha czasu się przyłączają, jak gdyby są z nim w zmowie, z nim i poprzez niego robią coś takiego, że właśnie powstaje coś, co jest życiem duchowym jakiegoś czasu ze wszystkimi odniesieniami w przeszłość i ze wszystkimi marzeniami o przyszłości i tak dalej.
Jest to moim zdaniem opowieść o losie człowieka, który uwierzył w coś, stał się ofiarą pewnej sytuacji, która została stworzona przez układ polityczny, ale to powieść nie jest w gruncie rzeczy o polityce, tylko jest powieść o człowieku, który przeżywa różne nieszczęścia. To, że polityka determinuje jej los, to wcale nie znaczy, że ta powieść jest de facto powieścią polityczną. Bohaterka powieści uwierzyła w to, co jej tam w latach 40., prawda, agitatorzy włożyli do głowy na siłę, to jest jakby jej nieszczęście i właściwie jest to opowieść o ludzkim nieszczęściu. Powiedzmy jej doświadczenie życiowe, czy jej No, możliwości intelektualne były takie, że ona nie mogła się zdobyć na krytycyzm wobec tego.
Kiedy ktoś, kto pisze, zaczyna się podpierać życiorysem, to już jest i samoobrona, i ucieczka. Autor zamyka się w tym, co napisał. Ktoś może mieć wspaniały życiorys i guzik z tego wynika i na odwrót. A że prowadziłem taki tryb życia, no, bez specjalnych przemyśleń. I poddawałem się z przyjemnością działaniu przypadku.
Towarzysze i obywatele, rodacy, w dniu dzisiejszym Komitet Centralny Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej powierzył mi
Ładny ten nowy. Postawny. Nie taki łachmyta. Garnitur skrojony, elegancja, Francja.
pierwszego sekretarza.
W koronie by mu do twarzy. I ręka aż się prosi, żeby ją berłem wykończyć. Ładne gesty na tych zdjęciach. Pozdrowienia ładne. To ważne dorobić się swojego pozdrowienia. Twarze takie dobre, rodzinne. A najważniejsze, że dobrze będzie. Każdej rodzinie czego zapragnie. Oni pomogą rodzinie, rodzina pomoże im. Wszyscy będą sobie pomagać. Taka wielka samopomoc.
Panowie, wszystko ma być uprzątnięte. Tutaj ani jednego śladu. Słuchajcie, na pewno przyjeżdża, na pewno, na pewno. Starajcie się.
My, obywatelko Szczur, życiorys wasz znamy. Wszystko, co pani napisała na tym papierze kratkowanym, sprawdzone zostało w centrali. I dlatego właśnie pani, krew z krwi robotniczej, kość z robotniczej kości, wybrana została, żeby powitać naszego dostojnego gościa.
Raz, dwa, trzy. Jezus Maria!
I dlatego pani musi ręce myć od dzisiaj i wazelinę wcierać.
A tu.
Bo może dostojnemu gościowi przyjdzie do głowy rękę wam uścisnąć albo i pocałować. No bo i trzeba, żeby ręce robotnicze były, ale i zasyfione, ale nie zasyfione. Żeby robotnicze, a jakby pańskie trochę, no... Popękane mogą być, a nawet brudu nieco, ale żeby kokieteryjny brud był. Dlatego, obywatelko, musicie ręce myć, żeby dostojny gość wiedział, że nie świni racicę ścisnął, tylko rękę ludu pracującego uszanował.
To jest właśnie nasza robotnica Genowefa Strząd. To są panowie.
Towarzyszko, specjalna komisja zakwalifikowała was do ceremonii powitania dostojnego gościa. Teraz pobierzecie nauki. Nauki wyciągania i podawania waszej robotniczej dłoni.
Zbyt naturalny. Trzeba, żeby było widać waszą dumę robotniczą. Tak. O. A? Dumę robotniczą. O. Dobrze. Tak, tak, tak. Dobrze, dobrze, no. Dobrze. Tak. <laughs> Tak. Tak. <laughs> Tak.
Dostojny gościu, dostojny. Ja gościa w koronie widziałam i z berłem.
Postawiłem na was. Genowefo Szczur. Postawiłem. A mnie specjalnie z centrali przysłali, żebym... A ja was wybrałem. A przecież było w papierach napisane, że wariatka. A taką git robotę miałem. Miałem! Rozumiesz? Nagrody, odznaczenia, placówka dyplomatyczna w przyszłym roku. Co teraz ze mną będzie?
On ci właśnie, idź tam, zobacz, czy dobrze pracuje. I wysłęku.
Nie słyszę!
Dobrze, przerwa?
Przerwa na małe piwko.
I dobrze, i dobrze.
Przepłukanie piachu.
Ale to trzeba będzie dokończyć wszystko. Wszak wiedziałeś, że spłodziłeś istoty śmiertelne. A jednak śmierć jest wielkim ukoronowaniem życia. To też o zmarłych nie można powiedzieć niczego, co by bólem przejęło pozostałych. Z wyżyny nieba też nie. Gdzież jest o śmierci twój oścień? Może lepiej, gdzież jest o śmierci twe ostrze?
Nasz kierownik to wie, co to wymyślenie.
Pogrążeni w głębokim żalu zawiadamiamy, że
No tak, wykropkowanego.
wykropkowane.
No wiecie, ja sobie wstawiam w zależności od okoliczności takie. Albo człowieka szlachetnego serca, albo zasłużonego obywatela. No bo tu nawet macie w nawiasie towarzysza, kochanego brata, siostrę. No. Najważniejsze, nie zadrażniać pani Szczur. Tak. A z nimi trzeba dyplomatycznie. Wśród nich żyjemy i z nich żyjemy. Nie wolno zadrażniać.
Andrzej Lenartowski sam mówi, że pisze tylko o tym, co przeżył, a przeżył chyba sporo. Imał się różnych zawodów, był nauczycielem, dziennikarzem, górnikiem, skalnikiem, w końcu mistrzem ceremonii pogrzebowych, podobnie jak jeden z bohaterów jego prozy, Mordeczka. Ale nie przesadzajmy. Andrzej Lenartowski jest nie tylko wierny życiu, on także to życie kreuje. Posiada pewną rzadką umiejętność, ma ucho wyczulone zarówno na niskie, jak i na wysokie tony rzeczywistości. Potrafi w zadziwiający sposób łączyć nierozerwalną całość, zarówno to, co niskie, pospolite, trywialne, ordynarne, z tym, co wysokie, wzniosłe, liryczne.
Ja myślę, że jego język korzysta z mowy żywej, ale jest bardzo kunsztowny. On pisze właściwie prozę jak poeta, korzysta po prostu z wielu chwytów poezji, ma zresztą doświadczenie w poezji i to wykorzystuje. Ozdobność u Lenartowskiego jest wyczuciem piękna słowa i to jest dla mnie widoczne właściwie we wszystkim, co on pisze.
Jeśli literatura zajmuje się polityką, to powinna pokazywać tylko to, jak to się przełamuje polityka we wnętrzu człowieka, w jego świadomości, tak jak i inne rzeczy, jak religia, jak powiedzmy miłość, jak te, po prostu jako jedna z ludzkich namiętności, które oddziaływują na człowieka i opisywać to z punktu widzenia właśnie jednostki ludzkiej.
Bohaterowie prozy Lenartowskiego to są ludzie z powykręcanymi życiorysami, odrzuceni przez życie, zagubieni, upokorzeni przez los.
Często na własną prośbę. Andrzej Lenartowski uważa, że wszyscy jesteśmy grzesznikami. Pewnie dlatego każdy z nas może się w tej prozie przeglądnąć. Bohaterowie prozy Lenartowskiego to przecież my, czytelnicy tej książki. Każdy z nas mógłby nim być. My, tylko że poprzebierani w lumpen proletariackie kostiumy.
W każdym dniu poruszamy się po cmentarzu idei, bo my tak w tej chwili komplikujemy sobie sprawę, mówiąc, że jesteśmy na cmentarzu idei, no tak nazwijmy to umownie komunistyczno-bolszewickich. A my w każdym dniu grzebiemy jakieś idee. Przed paroma miesiącami pogrzebaliśmy inne. Każda idea jest po to, aby umrzeć.